Jedni zbierają monety, inni znaczki pocztowe, ale są i tacy, dla których każdy nietypowy przedmiot jest ciekawy.
Ponad dwieście sztuk akurat tu w tym pomieszczeniu.
W piwnicy znalazłoby się jeszcze kilka eksponatów. Na początku zafascynowała go lampa naftowa, którą dostał od kolegi pracującego na skupie złomu. Uzbierał ich parę sztuk. Później gromadził podkowy, zegary, wieszaki i sprzęt muzyczny. Żelazka również trafiły w ręce zbieracza. W jego kolekcji znajdują się takie na węgiel drzewny czy spirytusowe. Są również żelazka z duszą, czyli ze sztabką rozgrzewaną na ogniu.
Większość jest tu naszych polskich, jest y, część też niemieckich, które zresztą też przywiozłem z Niemiec, na flohmarkach kupiłem. Najstarsze udokumentowane jest z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Są prawdopodobnie tu niektóre okazy starsze, ale na nich nie ma bitych dat.
Wiesław Trąbski codziennie od ośmiu lat szuka nowych eksponatów, jest budowlańcem i ma okazję szperać w różnych miejscach. Wszystko, co nietypowe, przyciąga jego uwagę. Ma świadomość, że niektóre z tych przedmiotów są cenne, ale tej pasji nie przekłada na pieniądze.
Przykład pana Wiesława to jest, ja myślę, że jeden przynajmniej z kilku, jeśli nie kilkunastu w Trzciance i fajnie, świetnie, że ludzie mają takie pasje. Pan Wiesław akurat kolekcjonuje żelazka, podkowy, ale takich pasjonatów w, w mieście jest więcej.
Niewielu jednak trzcianeckich zbieraczy decyduje się przekazać swoje kolekcje do lokalnego muzeum, ale kustosz liczy, że to się zmieni.
Zajmują się tym osoby już no, wiekowe, bo młodsze osoby tego nie podzielają, tej, tej pasji i oni też się tym właśnie martwią, komu, komu przekażą te swoje kolekcje, gdy ich już nie będzie, bo ich, ich, ich rodzina, ich dzieci nie, nie podzielają tych pasji.
Wiesław Trąbski także nie zamierza zamykać się ze swoimi zbiorami na klucz, ale na razie o oddaniu kolekcji żelazek do muzealnej ekspozycji nie myśli. Pokazywał je na wystawie w klubie emerytów i rencistów, licząc, że swoją zbieraczą pasją zarazi innych mieszkańców Trzcianki.